No skoro jestem teologiem, co pociąga za sobą studia nad moralnością, to najbliższa mi była ta moralna strona gospodarki. I próbowałem te dziedziny połączyć. I najpierw cząstkowo publicystycznie, w końcu udało się to zrobić w postaci książkowej. W postaci książki, która nie ma takich może bardzo naukowych ambicji i mieć jej nie mogła, bo nie można tego napisać tak inaczej, jeżeli ma się być zrozumiałym. Jeżeli teologowie muszą mieć tam wyłożoną ekonomię w miarę prosto, a ekonomiści zagadnienia moralne i teologiczne, z którymi też są na co dzień mniej obeznani, więc jest to trochę popularniejsza forma tej książki. Wynika to też z tego, że ona powstała z początku, w pierwszej wersji jako zbiór artykułów ukierunkowanych tematycznie, publikowanych w internecie. I teraz w moim pojęciu to odpowiada ta książka oczywiście na ważne zapotrzebowanie, mianowicie ponieważ sprawa moralnej wartości wolnej gospodarki jest, jak wiemy, gruntownie zakłamana. To znaczy czy ten taki klasyczny socjalizm, czy jego obecna wersja, czyli państwo opiekuńcze, jest skłonny przyznać, że kapitalizm jest bardziej efektywny. Przyznaje to zresztą czynnie, no bo zmiana ustroju w Rosji i w krajach satelickich stąd właśnie wynikła, no, że sowieccy przywódcy zrozumieli, że ten system jest, ich system jest nieefektywny i z niego zrezygnowali, co zresztą dowodzi, że także Rosja jest poważnym państwem, no, że potrafili dokonać takiej zmiany. Otóż, ale to była przyczyna była, że tak powiem, materialistyczna, to znaczy system zachodni dowiódł swojej wyższości na terenie czysto materialnym, potrafił wytworzyć więcej i lepszych dóbr z bronią łącznie. Natomiast mi chodzi o to, że tak naprawdę to ta wyższość tego systemu ma korzenie moralne. On nie dlatego jest lepszy, że jest skuteczny, tylko dlatego, że jest lepszy, że jest słuszny i dobry i w związku z tym daje lepsze owoce. To nie zawsze tak jest, że wierność zasadom przynosi korzyść, ale w tej sferze akurat tak. Znaczy życie społeczne urządzone zgodnie z przykazaniami bożymi i życie ekonomiczne jest efektywniejsze w tym sensie, że produkuje więcej dóbr materialnych, które są, podkreślę, dobrami, bo jednym z motywów tej książki jest idea, że samo życie gospodarcze, przez to, że produkuje rzeczy potrzebne ludziom, ma w ogóle charakter moralnie pozytywny samo z siebie. Może być tam spaczone, natomiast jako całość jest źródłem dobra czy też dóbr.
Natomiast przy tym całkowicie oczywistym i dowiedzionej wyższości praktycznej wolnej gospodarki, socjalizm i państwo opiekuńcze próbują wmówić wszystkim, że jest to jednak system moralnie gorszy i proponują coś, co uważają, twierdzą, że jest moralnie lepsze, czyli argumentując, że państwo socjalistyczne czy państwo opiekuńcze daje, pomaga, opiekuje się i tak dalej, i w ten sposób moralnie stoi wyżej nad kapitalizmem, który tego nie czyni. Jest to oszustwo, ponieważ ludzie, którzy korzystają z tej opieki, więcej na niej tracą niż zyskują. Natomiast dość skutecznie to wmówiono prawie wszystkim, nawet tym, którzy są zwolennikami wolnej gospodarki, ale trochę się tak jakby jej wstydzili, że są czują się tak jakby materialistami, ale w rzeczywistości tak nie jest. Właśnie wolna gospodarka jest wyższa i moralnie, i duchowo, i praktycznie. I tego chciałem w tej książce dowieść, żeby odwrócić tą tendencję, w której ludzie są popychani jakimiś kłamliwymi, moralnymi argumentami, pseudomoralnymi argumentami do poparcia tego, co jest tak naprawdę moralnie niesłuszne. Czyli może tam głównym, aczkolwiek rozumiem, że większość osób, które weźmie tę książkę do ręki, są ci, którzy są już przekonanymi zwolennikami wolnego rynku i szukają lepszej argumentacji, to jednak najbardziej bym się ucieszył, no gdyby tą książkę wzięli ci, którzy do ręki, którzy mają i są się tym interesują, a nie do końca jest dla nich jasne, o co w tym wszystkim chodzi. Czy to tam także wśród moich kolegów, prawda, teologów duchowych czy świeckich, którzy często w ekonomii mają blade pojęcie i ulegają tego rodzaju jakiejś tam socjalistycznej demagogii, czasem powtarzają je w kazaniach i tak dalej. No nic, myślę, że mówiłem już wystarczająco długo i chciałbym, żeby dopowiadając jakby to, co było, to czego wprost w książce nie ująłem, aczkolwiek coś tam może z niej wynika. Natomiast chciałbym zaprosić do dyskusji, bo myślę, że największy pożytek z takich spotkań kameralnych jest taki, że wymienimy jakieś myśli i posuniemy się gdzieś naprzód w zrozumieniu tych kwestii, o które chodzi nam chodzi.
Można?
To już może tam będzie pan będzie udzielał głosu, oczywiście, proszę.
Okej. Jan Bodakowski. Ja mam takie pytanie, czy po pierwsze nie sądzi pan, że dyskurs wolnorynkowy poniósł klęskę, zniknął z debaty publicznej i szerzy się po prostu przerażająca demagogia? I drugie pytanie, czy nawet w środowiskach wolnorynkowych klęskę poniosło myślenie O wolnym rynku w kategoriach właśnie jego funkcjonalności moralnej i triumfy święci takie podejście libertariańskie, które chce nas wyzwolić od moralności. Bo ja odnoszę takie wrażenie i czy w ogóle na przykład takie znikanie klęską jest to na przykład, że wolnorynkowe idee w ogóle są nieobecne w środowiskach, bardzo słabo są obecne w środowiskach katolickich, w ogóle się nie pamięta o Leonie XIII. W środowiskach narodowych nie pamięta się w ogóle o rybarskim Heglu. Dlaczego właśnie to znikło? To w ogóle się nie pojawiło współcześnie w trzeciej RP.
Ja myślę, że to wynika po prostu ze stanu państwa, to znaczy w ustroju demokratycznym jest duże niebezpieczeństwo takie, że sferę publiczną opanuje demagogia, no ponieważ większość, jak każdy wie, większość ludzi jest głupich, niemądrych i ktoś chce być wybranym, to musi trafić do tego drugiego sortu. No niektórzy mądrzy politycy to potrafią, ale Reagan wygrał wybory przecież, ale nie dzięki hasłom wolnorynkowym, tylko dlatego, że umiał grać dobrego kowboja. Moim zdaniem to znacznie, znacznie, pomimo że Amerykanie mają dość wysoką kulturę polityczną, to myślę, że to mu bardzo pomogło, że nie.
Oni, nie zgodzę się, bo jednak Reagan wygrał demagogią wolnorynkową.
Nie, znaczy on głosił hasła wolnorynkowe, ale przyjął przy tym pewien taki styl podobania się, prawda?
Populistyczna, dobra demagogia.
Polityk musi się podobać, prawda? I on to potrafi, ja uważam, że to bardzo dobrze, że to potrafi, tylko mówię, że to jest potem ktoś, kto ma pusto w głowie i głupstwa plecie, też się potrafi podobać, prawda? Co wzrosną mu wyniki w sondażach, on się cieszy, a w rzeczywistości jest to puste w środku. No więc chodzi o to, żeby to... Więc to jest kwestia, myślę, opakowania. To znaczy, że za mało się zwraca uwagę na to, że ten towar trzeba ładnie sprzedać, a nie tylko, żeby był dobrej jakości. To jest błąd, myślę, że jeśli chodzi o zwolenników. Natomiast faktem jest, że są potężne przyczyny, dla których jest to trudne do przeprowadzenia, bo mianowicie zbyt wielu ludzi ma interes w obecnym systemie. Polityk, no co to za interes być politykiem, powiedzmy, w państwie rządzonym według zasad UPR-u, prawda? <laughs> To nie przynosi jakichś takich profitów. Natomiast w państwie opiekuńczym, w państwie o ogromnym budżecie, no jest interes być politykiem, czy przyjacielem polityka i tak dalej. No, wszyscy krewni znajomi królika się załatwią. I myślę, że to po prostu to jest proces, tak powiem, przy dość słabym państwie jest proces opanowywania go przez sitwy rozmaitego rodzaju, które po prostu tym żywią i wszystkich, w interesie właściwie wszystkich, którzy pełnią w państwie obecnym jakieś funkcje, jest utrzymywanie tego systemu, przynajmniej przez pewien czas. No, ponieważ no, jeżeli tam by się trafił ktoś dalekowzroczny, to wiedział, że no to się on zacznie walić po pewnym czasie i to tak jak na Zachodzie. I To się choćby z przyczyny, że u nas wystąpi kryzys demograficzny, który towarzyszy wszystkim państwom opiekuńczym dla przyczyn, które tam zresztą zeznacie, które już w tej książce opisałem.